A na górze już tylko on, Kamil Stoch, ostatni jego skok w letnich mistrzostwach Polski. Ważne, żeby ten last dance, ostatni sezon w karierze rozpocząć w świetnym nastroju, od zwycięstwa. I popatrzmy. Jest Kamil nad zeskokiem, płynie w powietrzu i wygrywa! Wygrywa w bardzo ładnym stylu. To lądowanie, które zawsze było jego znakiem rozpoznawczym, znów na najwyższym poziomie, 128,5 metra. Powinny być wysokie noty i pieczętuje zwycięstwo. Trzeci tytuł letniego mistrza Polski. 2011, 2014 i teraz 2025 rok. Kamil Stoch ponownie czempionem w tej wersji letniej w skokach na igielicie.
No, brawa dla Kamila, który wygrywa tutaj zdecydowanie. Tutaj nie ma mowy o przypadku. On tutaj skakał świetnie i wczoraj, i dzisiaj. Był faworytem. No i ten ciężar faworyta udźwignął. Brawo Kamil, ostatni w karierze start w letnich mistrzostwach kraju kończy złotym medalem. Po 11 latach znowu stanie na najwyższym stopniu podium w letnich mistrzostwach kraju.
Ależ długa tutaj kolejka gratulacji. Słyszeliśmy brawo Kamil od Romana Kołdelki. No Kamil szczęśliwy, no to jest ważne. Rok temu on przyjechał podobno w dobrej formie, tak mówili wszyscy, na Grand Prix w Wiśle. Skakał tam gorzej niż się spodziewał i to go trochę podłamało. No w tym roku rozpoczyna lato z naprawdę wysokiego C.
11 punktów przewagi, ponad 11 nad Aleksandrem Zniszczołem. Tuż za Olkiem na miejscu trzecim Dawid Kubacki. Pierwszy w karierze medal letnich mistrzostw kraju, w ogóle mistrzostw kraju, bo zimą też nie ma jeszcze medalu Olek Zniszczoł. Tyle lat skakania, ciągle w czołówce, czwarty, piąty. No i wreszcie jest spełnienie marzeń, jest pierwszy medal mistrzostw kraju. Gratulacje dla zawodnika z Wisły.